Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor, firma KODANO Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego kodano kropka p l. Dziś poruszę temat, który poruszałem już wielokrotnie na łamach tego kanału. Na czym polega wydawanie książek w modelu vanity. Dziś wracam z tematem, ponieważ okazuje się, że na rynku wydawniczym wyrósł nam trzeci gracz, a właściwie trzecia odnoga. A właściwie to czwarta odnoga, bo na Lubimy Czytać pojawił się tekst zatytułowany Sposoby wydania książki na polskim rynku wydawniczym. I we wstępie do tego tekstu czytamy: Debiut literacki na polskim rynku wydawniczym nie należy do łatwych. To nie tylko kwestia samego napisania dobrej powieści lub zbioru opowiadań, lecz również materializacja tekstu, by nie pozostał na wieczność jedynie plikiem na dysku. Grupa Zaczytani dostrzega ten problem, dlatego przygotowała dla czytelników Lubimy Czytać krótki poradnik. Zacznę tutaj może od czegoś z dupy, ale jeżeli ja jako bloger, jeżeli ja jako twórca kanału na YouTube robię recenzję, to ja muszę od razu zaznaczać, to jest współpraca, zapłacili mi za to. Nieważne, czy ja mówię o tym szczerze, czy nieszczerze, ja muszę powiedzieć, niemalże kłaniać się, tak, to jest reklama, bo takie są wymagania od U O K I K u. Natomiast w przypadku Lubimy Czytać, najpierw czytasz cały artykuł, natomiast na samym końcu tego artykułu, który no, dość długi jest, masz adnotację: artykuł sponsorowany, który powstał przy współpracy z wydawnictwem. Czyli najpierw przeczytasz, najpierw się napalisz, o, czyli tak to jest, tak to jest, a dopiero potem dowiesz się, że tak, to jest chamska reklama właśnie jednego z tego typu wydawnictw, które chciały pokazać, jak to wspaniałymi wydawcami są, w przeciwieństwie do tych złych, brzydkich, tradycyjnych wydawców, którzy nic to debiutantów nie wydają, nie patrzą na promocję i w ogóle o tych swoich autorów nie dbają. Nie, no wstrętni, źli, paskudni. Grupa Zaczytani, w skład której wchodzi wydawnictwo Novae Res, czyli to wydawnictwo, które przed laty zasłynęło zwłaszcza tym, że straszyło blogerkę sądem z racji tego, że w swojej recenzji zwróciła uwagę na ogrom błędów znajdujących się w ich tekście, teraz tłumaczy, jakie to wydania tradycyjne są złe i dlaczego warto jednak zainwestować kasiurkę w wydanie w nowych modelach. Znaczy, a właściwie w jednym konkretnym nowym modelu. Ja o vanity i self-publishingu wypowiadałem się nie raz. Raz to była po prostu moja opinia, a raz przeprowadziłem prowokację, w ramach której napisałem, powiedzmy to, kupę gówna, chociaż nawet to nie jest dobrym określeniem. Napisałem liczący sobie dwadzieścia czy tam trzydzieści stron tekst, który był straszny, potworny i rozesłałem go do wydawnictw typu Vanity, które to były tym często zachwycone, bo jest to potencjał, ma, ma naprawdę szansę na dobrą sprzedaż, więc tak, podpiszmy umowę, zróbmy to, co jednoznacznie pokazuje, jak bardzo oni nas wszystkich robią w balona. Znacie moje zdanie o Vanity. Kiedyś Vanity i self-publishing wrzucałem do jednego wora.
Vanity, czyli płaci się jakiemuś tam podmiotowi, który tę książkę wydrukuje i masz. Rzut, to jest twoja książka, ona się na pewno sprzeda, będziesz miał sprzedanych egzemplarzy więcej aniżeli gwiazdek jest na niebie. No i self-publishing typowy, gdzie autor sam ogarnia sobie wszystko, czyli sam szuka redakcji, korekty, łamania, okładki, wszystko ogarnia sam, czyli też jest to wydanie bardziej wymagające. Natomiast moim zdaniem łączy je jedno. Brak jakiejkolwiek kontroli nad jakością samego tekstu. Nie jakością stylu czy języka, ale samego tekstu. I to dla mnie jest jednak coś, co bardzo często tę książkę skreśla, choć z jednym bardzo chlubnym wyjątkiem Ceny honoru Macieja Pary, która mimo że wydana w ramach self-publishingu jest naprawdę solidną pozycją i gdyby tak wyglądał self-publishing w ogóle, to ja bym tym nigdy nie wzgardził. Natomiast tutaj, w tym tekście, to co jest najistotniejsze, to fakt, że poznajemy nowy, trzeci model wydawania książek yy, przy oczywiście stosownej opłacie ze strony, ze strony autora. W Polsce funkcjonują cztery główne modele publikacji książek. Obok wydania tradycyjnego można mówić także o wydaniu subsydiowanym, o self-publishingu oraz o wydaniach vanity. Dobra, vanity wszyscy znają, wszyscy już wiedzą, że to jest gówno. Self-publishing, no stara się gdzieś tam przebijać, ale też zaufania powiedzmy to wielkiego nie wzbudza. Ale co to jest to wydanie subsydiowane? O tym za chwilę, bo tekst zaczyna się od wskazania, jakiż to zły jest tradycyjny wydawca. Tradycyjny wydawca, czyli ten, który decyduje się albo nie decyduje na wydanie książki, a kiedy decyduje się już na to wydanie książki, to finansuje jej wydanie w stu procentach. Tak. I tutaj czytamy, że przede wszystkim ten wydawca zły tradycyjny przejmuje od autora prawa majątkowe do książki lub pozyskuje licencję na jej wydanie i eksploatację. Dobra, ale co w tym jest dziwnego, że wydawnictwo, które zainwestowało... Uznajmy na potrzeby tego filmu, że wydanie książki kosztuje dziesięć tysięcy. Uznajmy, to nie jest kwota żadna wiążąca, nie jest to kwota poparta żadnym przykładem. Uznajmy dla prostoty rachunków. dziesięć tysięcy kosztuje wydanie książki. Czyli wydawca decyduje się, o, wezmę od ciebie tę książkę, za dziesięć tysięcy ją wydam. I co? Wtedy ty masz prawo iść do drugiego, trzeciego, czwartego wydawcy i jemu też, im też sprzedać tę książkę? No chyba nie bardzo. Temu służy właśnie licencja, że użyczasz temu wydawcy, często to jest okres pięciu lat, książki, tekstu książki, którą wydaje i w tym czasie nikt inny nie ma prawa tego tekstu wydawać. Nikt inny nie ma prawa robić z tym tekstem nic. No to jest logiczne. Wydawnictwo wydało, wydawnictwo zainwestowało, więc wydawnictwo chce na tym zarobić. Nie wiem, co tutaj jest takiego szokującego, że aż to zostało pogrubione w tekście. Natomiast dalej czytamy, że ta opcja dla początkujących pisarzy często pozostaje w sferze marzeń. Zgadzam się z tym. Nie zawsze to jest fair. Debiutant zdecydowanie ma pod górkę, także Umówmy się, że jest to jakiś argument, ale dalej czytamy, że niejednokrotnie to nie jakość tekstu sama w sobie jest faktorem decydującym, a przykładowo wcześniejszy dorobek autora czy jego możliwości promocyjne. Problemem są również ciągłe kalkulacje wydawców dotyczące tego, co ich zdaniem akurat wpisuje się w trendy. Tak. To jest największy problem, że wydawnictwo często nie wyda dobrej książki, a wyda tę, która wpisuje się w trendy. Jeżeli debiutant napisał coś, co akurat jest w modzie, poruszył odpowiednie konwencje, ma większe szanse na zaistnienie, a tym samym na sprzedaż. Bo teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, że mielibyśmy do czynienia z debiutującym dziś Witem Szostakiem, który to rzuca nam taką książką jak choćby Cudze Słowa. I ta książka jako debiut, obawiam się, że nie miałaby najmniejszych szans na rynku. Ona zostałaby zeżarta, pożarta, o ile w ogóle zostałaby wydana. Żeby wydać książkę, która wychodzi poza trendami, książkę, która kształtuje jednak coś nowego, to ten autor musi mieć już jakieś plecy, musi mieć już jakiś dorobek, musi mieć grupę, która za nim pójdzie, niezależnie od tego, co napisze. Stąd też Wit Szostak dzisiaj może zaistnieć i, i powracać z coraz to bardziej wydumanymi powieściami, z coraz to bardziej wychodzącymi poza formę opowieściami. Tak. Czy debiutantowi by się to udało? Zdecydowanie nie, bo faktem jest, że niestety trendy dominują i trendy to jest rak tego rynku. Tyle, że właśnie gdyby nie patrzeć na trendy, no to nie ma co liczyć na sprzedaż, a jednak wydawnictwa to nie są organizacje dobroczynne i zarabiać muszą. Tutaj oczywiście też jest wskazanie, że wydawcy i w ogóle nasz rynek ma do czynienia z nadpodażą tytułów, czyli wydaje się za dużo książek. I dlaczego ten motyw został wskazany jako, powiedzmy to, przytyk w kierunku wydawnictwa tradycyjnego? Bo jeżeli mamy do czynienia z nadpodażą książki, a wydawnictwo tradycyjne jest takie złe, że odrzuca debiutantów, to jeżeli pójdziemy do wydawnictwa z finansowaniem i wydamy te książki, to będziemy mieli do czynienia z jeszcze większą nadpodażą książek. Czyli które rozwiązanie jest dobre? Bo jeżeli nadpodaż książki jest zła, to wydawnictwa typu Vanity w ogóle powinny zwinąć interes i zadbać o rynek książki, prawda? A nie, bo tutaj mamy oczywiście wskazanie nowego modelu, wydanie subsydiowane. Przeczytam wam, co to znaczy. To model publikacji, w którym wydawca po pozytywnej ocenie nadesłanej powieści podejmuje się jej wydania, zaś początkujący autor uczestniczy w kosztach produkcji, dystrybucji i promocji książki. Podział zysków ze sprzedaży następuje zgodnie z zapisami zawartej umowy. Wydawcy w modelu subsydiowanym zależy na jak najwyższej sprzedaży publikowanych przez siebie książek, ponieważ sam na tym zarabia. Dobra, tutaj wrócę. Wydawcy w modelu subsydiowanym zależy na jak większej sprzedaży książki.
A wydawcy tradycyjnemu nie? Jeżeli, załóżmy to optymistycznie, wydawnictwo subsydiowane pokryje pięćdziesiąt procent kosztów wydania książki, czyli mieliśmy tam dziesięć tysięcy, pokrywa pięć, to automatycznie musi sprzedać dwa razy mniejszy nakład. No może tam gdzieś z jakimiś różnicami, bo jednak w tym wydaniu, w tym modelu pewnie autor dostaje większy procent, aniżeli te nikczemne procenciki, które dostają debiutanci od tradycyjnych wydawnictw. Natomiast nadal faktem jest, że to wydawnictwo ze współfinansowaniem musi tych książek sprzedać mniej, żeby się zwróciło. Czyli nie za dziesięć tysięcy, a przykładowo powiedzmy to za sześć. Rzućmy taką kwotą, za sześć. Nadal bardzo duża różnica. Dużo, dużo mniej książek. No a wydawnictwa tradycyjnie, jak z tego tekstu wynika, no to są chyba jacyś sadomasochiści, w ogóle no, chcą popełnić sepuku, bo nie zależy im na wysokiej sprzedaży książek. Zgadza się, no są idioci, którzy wydają jakąś książkę w ogóle jej nie promując i potem nagle, wola Boga, bo ta książka się nie sprzedała, jak do tego doszło, nie wiem. Natomiast no, wydaje mi się, że każdy normalny wydawca y, robi wszystko, co w jego mocy, żeby książkę wypromować. Wiadomo, nie każdą książkę się uda, czasami po prostu nie kliknie temat. Tutaj przykład dla mnie bardzo dobry to jest przykład Kosiarzy, którzy kiedyś byli wydawani. No raczej się to nie przyjęło, bo po drugim tomie już seria została zakończona, natomiast teraz jest wznowienie i nagle wszyscy o tej książce mówią. Wiecie, czasami to jest kwestia czasu, czasami jest to kwestia odpowiedniego wyczucia momentu lub też odpowiedniej inwestycji w odpowiednią promocję, bo nie każda forma promocji jest dobra. Natomiast dalej czytamy. Statystycznie jednak debiutant ma znacznie mniejszy potencjał marketingowy niż pisarz o znanym nazwisku. Mów mi jeszcze, to mnie bardzo zaskoczyło. Dlatego wydawca umawia się na subsydiację, wkład finansowy autora, który zmniejsza ryzyko osiągnięcia straty finansowej przez wydawnictwo, a, a początkującemu pisarzowi gwarantuje profesjonalny debiut. Ja się zastanawiam, co jest gwarancją tego profesjonalnego debiutu. W ogóle co oznacza profesjonalny debiut? Czy profesjonalny debiut zamyka się już w tym, że dostaniesz książkę zamkniętą w okładkach, wydrukowaną na papierze, czy też jest to coś więcej? Co to znaczy? To jest po prostu jakaś wydmuszka i puste słowo, bo obiecywać gruszki na wierzbie może każdy, ale wytłumaczcie mi, co to znaczy gwarantujemy profesjonalny debiut. Bo dla mnie to jest na przykład bardzo, bardzo niezrozumiałe. Z drugiej strony, jeżeli wydawnictwo ponosi mniejsze ryzyko, no to ja też to widzę, że ta motywacja też jest mniejsza. Bo jeżeli mniej ryzykujesz, no to mniej się starasz. Przynajmniej ja tak to widzę. W idealnym świecie, gdyby to faktycznie funkcjonowało, no to mamy do czynienia naprawdę z bardzo ciekawym modelem, który faktycznie miałby szansę się przyjąć. Pytanie kolejne, jak wygląda podział kosztów i kiedy autor zaczyna zarabiać? Czy autor zarabia już od pierwszego sprzedanego egzemplarza, jak to ma miejsce w przypadku tradycyjnego wydawnictwa? Chyba że autor dostał zaliczkę, to wtedy najpierw te zarobione pieniądze idą na poczet zaliczki i dopiero po spłaceniu zaliczki autor dostaje kolejne pieniądze. Czy też jest to na takiej zasadzie, że pierwsze sprzedane egzemplarze zasilają jedynie konto wydawnictwa, bo jeżeli tak jest, no to jest to już czyste złodziejstwo, powiedzmy to sobie szczerze, bo jesteśmy równorzędnymi partnerami, fifty fifty, ale my swoje potrzeby najpierw sobie zaklepiemy, a dopiero potem jak coś jeszcze zostanie, to, to ty dostaniesz, autorzyno. Ciekawe, nie, nie miałem do czynienia z tego typu umową, stąd też nie mogę, nie mogę stwierdzić na bazie faktów, jak to wygląda, natomiast bardzo mnie to ciekawi, bo na własnej skórze, na własne oczy widziałem umowy wydawnicze tradycyjne i wiem, jak to działa. Dalej mamy w tym tekście wyjaśnienie mm, pojęcia self-publishingu, no i tutaj oczywiście y, jest wskazanie, że autor sam wszystkim się zajmuje, sam wszystko za wszystko odpowiada i bierze też pełną odpowiedzialność za treść i jakość tekstu, ponieważ przed publikacją nie podlega on ocenie wydawcy. Tak, ciekawe, w jakim stopniu podlega ocenie wydawcy wydanie subsydiowane. Sądzę, że w jakiejś minimalnej na pewno, ale czy nadal jest to jakaś wielka, jest to jakieś wielkie sito przesiewające ziarno od plew? Trudno mi w to uwierzyć, tak? Vanity oczywiście jest tutaj już znacznie gorszy od tego wszystkiego, bo przecież różni się od niego podejściem wydawcy do autora. W przypadku vanity usługodawca zapewniający druk i dystrybucję książki, a czasami też kilka usług dodatkowych, zazwyczaj nie dba o treściową, edytorską i marketingową jakość książki, działając bardziej jak rodzaj wyspecjalizowanej drukarni. No i tutaj mamy dalej jeszcze wzmianki o tym, jak to klasyczne wydawnictwo vanity obiecuje gruszki na wierzbie, jakiż to sukces osiągnie autor, kreśląc wizję nieodległo suk- nieodległego sukcesu i dobrego zarobku, wykorzystują ludzką próżność z angielskiego vanity. Ale czy każda forma finansowania książki nie wykorzystuje ludzkiej próżności? Chodź, daj pieniądze nam, my wydamy twoją książkę, bo ci źli, tradycyjni wydawcy to ci nie wydadzą, bo oni są źli, bo oni trendy, oni tacy. No i skoro już znamy te wszystkie modele, to teraz czas na podsumowanie, w którym to właśnie jest opisane, że vanity jest złe, bo przecież tam nikt nie dba o jakość, self-publishing, no trzeba zająć się na własną rękę wszystkim. Wydawca tradycyjny z różnych powodów odrzuca książki, które mają szansę na sprzedaż dosłownie. Dzięki temu na rynku pojawiają się powieści, które tradycyjne oficyny z bardzo różnych przyczyn pominęły, a które mają szansę na sprzedaż, chociaż zazwyczaj niższą niż książki znanych już na rynku pisarzy. To, co mnie najbardziej boli w tego typu tekście, to nie jest fakt, że powstało jakieś kolejne dziadostwo wyrośnięte z vanity, które po prostu już przestaje być modne, bo wszyscy wiedzą, że vanity to zło i teraz trzeba to vanity ubrać w nowe szatki i powiedzieć, że to jest coś innego. Nie wiem, może następne po wydawnictwie subsydiowanym będzie wydawnictwo partnerskie, może powinienem założyć taką firmę i żerować na naiwności ludzi. Natomiast najbardziej irytuje mnie to, że tego typu artykuł reklamowy promuje jeden model kosztem wydania tradycyjnego, bo tutaj powiedzmy to najwięcej obrywa wydawnictwo tradycyjne, Bez którego tak naprawdę my nie mielibyśmy w ogóle rynku książki. Bo wydawca tradycyjny jest podstawą. Zgadzam się, czasami wydają lepsze, czasami gorsze książki, czasami zdarza się wydawnictwo, które nie dba w ogóle o jakość tych książek. Zgadza się. Też wkurzają mnie trendy, też wkurza mnie to, że ciągle czytam o tym samym. Natomiast nie podoba mi się, wkurza niemożebnie mnie wręcz to, w jaki sposób wydawnictwo tradycyjne jest atakowane. I teraz na przykładzie najbardziej sztandarowym wyjaśnię. W przypadku wydawnictwa tradycyjnego pojawił się argument: na rynku mamy do czynienia z nadpodażą książek. Pisarzy jest wielu, a wydawnictwa bywają wręcz zasypywane propozycjami kolejnych powieści. Jeżeli mamy nadpodaż książek, czyli podaż przewyższającą popyt, i same wydawnictwa tradycyjne tę nadpodaż zrobiły, to po jakie licho wydawać jeszcze kolejne książki? Spośród tego, co wydawnictwa odrzuciły, jeszcze to brać i wydawać. Bo wydawnictwa wy-, wykreowały nadpodaż na rynku książki, wobec czego my z dobrym sercem za pieniądze wydamy kolejne książki. I będzie tych książek jeszcze więcej. A im więcej książek, tym mniejsza szansa na sprzedaż konkretnego tytułu. Tym mniejsza szansa na zaistnienie na rynku debiutanta. Ale o tym już tutaj nikt nie pisze. To, że mamy do czynienia z nadpodażą książek, jest jedynie wartością negatywną, jeżeli chodzi o wydawcę tradycyjnego. I wiecie, takie sranie na wydawcę tradycyjnego. A dlaczego? Bo to jest wszystko zagrywka psychologiczna. Wysyłasz tekst do wydawcy tradycyjnego i ci wydawcy, czy to subsydiowani, czy vanity, wszyscy ci, którym masz płacić pieniądze, chcą, żebyś ty do tamtego wydawcy nie poszedł, nie poszła. Chcą wykreować w tobie takie przekonanie, że tobie się należy, że ty przecież napisałeś, napisałeś coś tak wyjątkowego, że należy ci się, żeby tę książkę wydać. To wcale nie jest tak, że tekst może być słaby, a na ogół właśnie tak jest, że tekst po prostu jest słaby, tylko źli wydawcy się wzięli, źli wydawcy klika, o, bo znani popularni autorzy. Przeczytajcie ten tekst na Lubimy Czytać, a wykreuje wam się jasne stanowisko. Wydawca tradycyjny jest zły, bo nie lubi debiutów i w ogóle rynek książki jest zły, bo promuje autorów znanych. Czyli autorzy znani są źli, wydawcy tradycyjni są też, też niedobrzy, jak te szyny z dawnych wiadomości. I kreuje się takie przekonanie, że wydawnictwo, któremu zapłacisz, jest lepsze, bo się tobą zaopiekuje. Zwłaszcza chodzi o ten model subsydiowany, czyli współfinansowanie, nie pełne finansowanie, bo to jest vanity, a vanity to jest złe. Self-publishing też jest no, niedobry, bo trzeba się wszystkim zająć, tak? I nie zapewniają ci dystrybucji ani marketingu. I to jest takie, wiecie, tworzenie iluzji, że od darmowego Lepsze jest płatne. Też zastanawiam się, w jaki sposób przebiegają rozliczenia. Czy wydawca kalkuluje i pisze, drogi autorze, ty masz mi zapłacić pięć tysięcy i ta książka wychodzi. Czy też autor otrzymuje wykaz rachunków, co ile kosztowało, bo wydaje mi się, że jeżeli mówimy tutaj o pewnego rodzaju partnerstwie, współfinansowaniu, współpracy, to wypadałoby jednak, żeby autor miał pełen wgląd do całej dokumentacji dotyczącej publikacji, promocji, wszelkich działań nad tą jego książką. Czyli ile kosztował jej druk, ile kosztował papier, ile kosztowały poszczególne, powiedzmy to, etapy produkcji. Pewnie tutaj wydawca też mógłby zagrać i nagle wycenić sobie wyżej działania edytorskie, redaktorskie czy korektorskie. Natomiast no, skoro mówimy o współfinansowaniu, skoro ja inwestuję w ten biznes, to ja chciałbym mieć dostęp do wszystkich informacji. Przejrzystość zasad przede wszystkim. Nie chcę powiedzieć w tym filmie, że nie wydawajcie w ten sposób, bo wiem, że ego wielu osób nie pozwoli schować książki w szufladzie, bo przekonani o tym, że zostali skrzywdzeni przez wydawnictwo tradycyjne, będą szukali dalej swojej ścieżki. Jeżeli mają do tego pieniądze, to tę ścieżkę na pewno znajdą. W większości przypadków okaże się, że rynek zasypie kolejna fala ścieku, ale na pewno są wśród tych osób prawdziwe perełki, które autentycznie zasługują na wydanie, zasługują na to, żeby były rozpoznawane i żeby ta książka się sprzedawała. No to jest niestety wynik nieuczciwości i braku sprawiedliwości na świecie, tak? Nie ma sprawiedliwości, bo ten, który pisze naprawdę dobrze, może nigdy się nie przebić przez masę chłamu. Natomiast warto mieć z tyłu głowy pełną kontrolę i pełen obraz sytuacji i oczekiwania. Płacę, wymagam. Jeżeli idę do wydawnictwa tradycyjnego, siedzę cicho, też negocjuję, absolutnie negocjuję i staram się ogarnąć jak najlepsze warunki. Natomiast idąc już do wydawnictwa, któremu płacisz, jeżeli już musisz to zrobić, wymagaj. Jeżeli ktoś powie ci, nie mogę ci pokazać tego czy tego dokumentu, nie mogę ci pokazać, ile to będzie kosztowało, albo wiesz co, to będzie tam mniej więcej tyle i tyle, my tam resztę dopłacimy. Nie wierz w bajki, kontroluj, zadbaj o swoje pieniądze, szanuj siebie, swój czas, swoje środki. Jeżeli musisz płacić, to po prostu sprawdzaj. Dla mnie niestety wydawnictwo subsydiowane nie jest niczym lepszym od wydawnictwa vanity. Yy, uważam, że jest to kolejna, choć mniej radykalna forma wyciągnięcia pieniędzy od naiwnych ludzi, którzy mają wmówione, że zasługują na więcej niż otrzymali. I właśnie poprzez takie kreowanie no, będą mieli cały czas popyt na swoje usługi, niezależnie od tego, czy przemianują się za jakiś czas na wydawnictwo innego typu, mówiąc potem, że subsydiowane to było złe, bo, bo to tamto, siamto i owamto. Generalnie moje podejście do finansowania sobie wydania książki pozostaje bez zmian, z pewnymi wyjątkami. Bo uważam, że książki specjalistyczne czy też autorzy, którzy już się dobrze sprzedają, mają gigantyczny potencjał, żeby właśnie w ramach self-publishingu działać, żeby sami być sobie wydawcami, żeby mogli zarabiać więcej. Jak najbardziej to jest model biznesu wówczas dla mnie w pełni zrozumiały, w pełni no po prostu jasny. Tak, mam już markę, mogę z tą marką zrobić co chcę, ale początek tej drogi jest bardzo, bardzo trudny. Pozostawiam Wam do przeczytania ten artykuł, do wyciągnięcia wniosków, a tym, którzy rozważają wydanie w ramach współfinansowania, radzę gruntownie jeszcze raz sprawę przemyśleć i zastanowić się przede wszystkim, ilu autorów wydawnictw typu subsydiacyjnych czy vanity osiągnęło sukces. A jeżeli już jakieś nazwisko Wam się nasuwa, to jeszcze jedno pytanie. Ilu osiągnęło sukces w tym konkretnym wydawnictwie? Bo ja wiem, wydawnictwa vanity potrafią rzucić, u nas debiutował ten, czy ten, czy ten, tylko że potem ten, czy ten, czy ten poszedł do innego wydawcy tradycyjnego i to tam dopiero osiągnął sukces, bo tam dopiero został odpowiednio zaopiekowany. Nie mówię, że wydawnictwa tradycyjne są idealne, ale po prostu nakazuję Wam rozsądek i pomyślunek, bo to zawsze pomaga. Trzymajcie się ciepło. Cześć!